Witam, witam, cześć, siemanko w wyjątkowym odcinku na tym kanale z trzech powodów. Po pierwsze, jest to pierwszy odcinek o artyście z Polski. Po drugie, zaczynamy serię top piętnaście piosenek danego artysty. Zaczynamy właśnie dzisiaj od Maty, jako artysta z Polski. Będzie jeszcze dwóch innych, przynajmniej takich mam na razie w planie, a potem przechodzimy klasycznie do Ameryczki i ta seria będzie się pojawiać w miarę regularnie, nie mówię, że co tydzień, bo byśmy mogli się szybko z tym wypalić po prostu, ale raz na jakiś czas będzie top piętnaście coś, możecie proponować, jakich artystów byście chcieli zobaczyć później. Przede wszystkim z zagranicy, bo z Polski wiem, kogo chcę zobaczyć, bo też słucham trochę o wiele mniej Polski, więc mam takich poszczególnych artystów, których po prostu jestem w stanie też wymienić piętnaście piosenek. No bo wiecie, jak nie znam jakiegoś artysty albo nie jestem aż tak into jego muzyka, to nie będę słuchał całej dyskografii, bo po prostu to się mija z celem. Ja na tym kanale głównie stawiam na naturalność, a jeżeli bym przesłuchał wszystkiego przed odcinkiem, zrobił z tego top piętnaście, to po pierwsze, ja bym stracił mnóstwo czasu, a wam by się ten film oglądało średnio moim zdaniem, bo właśnie nie byłby naturalny. Jeśli mógłbym prosić, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, podbijcie ten film, bo to podobno coś daje. Ja jeszcze nie wiem co, możecie mi napisać w komentarzu, co to daje, bo to jest podobno jakaś fajna funkcja, a ja nie wiem do końca, jeszcze nie obczaiłem tego. No i zostawcie komentarz, proponujcie kolejnych artystów, dajcie znać swoje topki, ocencie moją, będzie fajna dyskusja, zapraszam do odcinka. W ogóle dajcie jeszcze znać, czy piętnaście to jest spoko, bo top dziesięć moim zdaniem było trochę za mało, top dwadzieścia z kolei już trochę dużo mi się wydawało, a piętnaście tak fajnie po środku. Na miejscu piętnastym Homo Ludens z albumu sto dni do matury.
My gramy, a my zalani łzami, bo ze świetlicy wyciągają nas nasze mamy.
Track po prostu moim zdaniem zajebisty. Ten taki klimat Maty, który moim zdaniem w tej narracji jest takim dzieciakiem, wiecie, o co chodzi, że tu się na świetlicy bawi z kolegami, tu ich mama chce odebrać, a oni chcą dłużej siedzieć. No mega zajebisty klimat. I w tych piętnastkach będziecie mogli zobaczyć, jakie ja wersje danego artysty najbardziej lubię. Dlatego u Maty będzie sporo sto dni do matury, już zaspoileruję. Będzie też sporo wkur... Maty, smutnego Maty i takiego ogólnie bardziej deep, ale cały klimat sto dni do matury po prostu kocham. Dlatego Homo Ludens nie mogło zabraknąć i będzie też sporo na przykład w Honorable Mentions właśnie z tego albumu, bo uważam, że jest on po prostu przecudowny, a Homo Ludens jest taką definicją klimatu tego albumu i po prostu uwielbiam, a to moim zdaniem nie jest taki oczywisty pick. Teraz miejsce czternaste, ale zanim do niego przejdziemy, chciałbym się pochwalić, że moja topka dostała approved od dziewczyny, która kolejkowała na Macie dwadzieścia cztery godziny ponad. Shoutout dla Laury, ale powiedziała mi, że moja topka jest naprawdę super, więc czuję się szczerze, jakbym się znał, nie? Więc naprawdę możemy śmiało przejść do czternastego miejsca, a to jest Ikea z Młodego Matczaka, czyli intro.
Jedynakiem i bałagan w szafie mam. W sumie niewiele potrafię, ale dam sobie radę.
Nie wiem, co aż tak mnie urzekło w tym tracku, ale naprawdę słuchałem go mnóstwo razy i jak narzekałem gdzieś na TikToku wcześniej, że nie lubię takich krótkich tracków, Ikea do takich należy, ale bardzo przyjemnie mi się go słucha. Naprawdę. Jest taki właśnie vibe, ja bym nawet powiedział jeszcze trochę sto dni do matury, wiecie, ten młody Matczak już się zaczął, ale jednak klimat jest trochę z poprzedniej płyty. Genialny, genialny naprawdę track, taki pozytywny To jest właśnie też wydanie Maty, które naprawdę lubię. Taki wiecie, pozytywny, że ja jestem po prostu zadowolony, jak tego słucham. Że jak mam dobry humor, to akurat sobie puszczam młodego Matczaka, zaczyna mi się Ikea i mogę sobie robić karaoke w domu i jestem po prostu mega, mega szczęśliwy, jeszcze bardziej niż byłem wcześniej. Miejsce trzynaste i tutaj znajdujemy się zupełnie po drugiej stronie barykady, a mianowicie Dwa Izoteki.
Ktoś napisał mi, żebym się zabił. Mm. Próbowałem cztery razy.
Czyli track, który nie jest na żadnym albumie, wyszedł jako singiel, taki bardzo emocjonalny, opowiadający o próbach samobójczych Maty. I ja naprawdę przyjemnie mi się tego słucha, bo wiecie, to jest niby taki smutny kawałek, który ja też lubię, naprawdę lubię takie przygnębiające, smutne kawałki. Ostatnio mam fazę na Lil Peepa, to naprawdę bardzo, bardzo lubię tego słuchać. A Dwa Izoteki, mimo że ma taki temat bardzo deep, mroczny, to cała otoczka tego tracku nie jest aż taka. Jest storytellingowy Mata, to co bardzo lubię, a sam beat i właśnie brzmienie tej nuty bym powiedział, że jest takie bardziej antagonistyczne do tematu, jeżeli tak można w ogóle powiedzieć. Po prostu jest przeciwne. Beat jest taki w miarę radosny, flow jest w miarę radosne, a jednak tekst daje nam do myślenia i pokazuje, że nie jest tak dobrze, jak wszyscy uważają, że jest. I ja bardzo lubię ten track. Nie wiem, co mam więcej po prostu powiedzieć. Moim zdaniem zajebisty utwór, jeżeli ktoś się chce tak wczuć, ale nie chce się bardzo dołować, to moim zdaniem po prostu petarda. Miejsce jedenaste i tutaj bardzo nieoczywista propozycja, bo moim zdaniem trzy czwarte osób nie wie, że ten track na przykład wyszedł, a o tym projekcie to w ogóle zapomnieli. A mianowicie Joey Tribbiani z Warszawa dwa tysiące trzydzieści osiem.
Jebać ten type beat Joey Badass. Czuję się jak Joey Tribbiani, suka ma faras.
W momencie, w którym to wyszło, to ludzie się jarali na przykład tym trackiem w kraju kotletów schabowych, ale mnie właśnie najbardziej przekonał Joey Tribbiani, czyli tak naprawdę druga część tego tracku, bo w kraju kotletów schabowych mamy beat switch i Mata na końcu mówi: dobra, dawaj następny track, więcej zarobimy, zrobimy z tego dwa. I tak powstało Joey Tribbiani, czyli moim zdaniem totalna petarda. Znowu powrót właśnie do tego vibe'u, trochę Stoni do matury, to takie stare jazzowe bity, taki jazz rap, ja to bardzo lubię. I Mata po prostu generalnie na tym projekcie mówi, jak bardzo już nie lubi robić tego, za co ja go na przykład kocham, czyli za to wydanie takie trochę bardziej oldschoolowe. I co? I Mata bardzo właśnie mówi, że on już tego nie chce, jeb ten type beat Joey Badass, wiecie, o co chodzi, że takich rzeczy to on już nie będzie wydawał, wydaje sobie ostatni raz, bo po prostu może i nagrywa epkę o tym, jak bardzo już nie lubi tego swojego starego stylu i jak bardzo chce ewoluować. I potem powstało oczywiście to serduszko, powstały C B W mixtape'y, ale ja mimo wszystko mam taki sentyment do tego brzmienia Maty i po prostu moim zdaniem on się w tym najlepiej odnajduje. Chociażby najnowsza zwrotka U P Z na albumie,
Pytasz, czy wyjadę, jak przylecą drony? Z tobą do Barcelony, pić na plaży aperole.
topka, stricte topka. I to jest znowu Mata na old schoolu. Moim zdaniem on się na tym najlepiej odnajduje, bo on jest bardzo, ale to bardzo dobrym raperem, ale przez to, że teraz idzie w ten taki rage, takie bardziej trapowe brzmienie, to ludzie zapominają, że Matczak naprawdę potrafi rapować. On jest genialnym M C, ale do tego przejdziemy później, to był taki minimalny spoiler, K M W T W. Teraz miejsce jedenaste, przepraszam, pomyliłem się, tam to było dwunaste. Młody Bachor z Młodego Matczaka.
Młody bachor, siedzę na schodach z flachą.
Pachnę baką, a nie
Mieliśmy intro, to teraz dostajemy outro z tego albumu. Moim zdaniem turbo petarda. I na razie tylko chwalę sto dni do matury, ale Młody Matczak kocham, naprawdę. Nie wiem nawet, czy to nie jest lepszy album od sto dni do matury, tak overall, chociaż tu jest bardzo blisko, uważam. Chyba mimo wszystko miałbym trochę wyżej sto dni do matury, ale Młody Matczak, topka, byłem na turze. Uwaga, za siedemdziesiąt złotych udało mi się dorwać bilet. Kumacie to? I do Młodego Bachora mam mega sentyment, bo słuchałem sobie tej nuty bardzo dużo. Nie zagrał jej na koncercie, było mi tak trochę przykro, po czym on wychodzi i gra jako bis właśnie Młodego Bachora i nuta, do której przejdziemy później. I byłem turbo zajarany, naprawdę. siedemdziesiąt złotych za bilet, zagrał wszystkie praktycznie moje ulubione traki, czego niestety nie mogę powiedzieć o tym, jak byłem teraz na koncercie. Głównie też dlatego właśnie teraz wlatuje filmik o Macie, bo wróciłem w sumie świeżo z koncertu, więc jestem po prostu nahypowany jego osobą, wiecie, o co chodzi. I tamten koncert z Młody Matczak Tour o wiele bardziej mi się podobał, bo po prostu grał same moim zdaniem nuty bangery, wiecie, grał sto dni do matury i Młodego Matczaka, dwa moje ulubione projekty. A aktualnie grał trochę z dwa zero cztery zero, to unreleased nuty, wiadomo, spoko, ale ciężko się bujać do unreleased tracków. Grał C B W mixtape'y, za którymi osobiście nie przepadam, ich trochę nie znam. Grał trochę z tego nowego dwa zero trzy dziewięć, no to też mi nie przypadł mi ten album do gustu. Z serduszka trochę grał, no to ten album w miarę lubię, powiedzmy, ale moim zdaniem jest o wiele gorszy niż dwa poprzednie projekty, dlatego Młody Matczak Tour był dla mnie genialny i bardzo się cieszę, że mogłem na nim być. A sam Młody Bachor jest po prostu genialnym zakończeniem tego projektu i teraz jak usłyszałem tą piosenkę na dwa zero cztery zero Tour, to byłem turbo zajarany, wróciła mi miłość do tego. On jeszcze dodatkowo tam zmieni teraz tekst i śpiewa jestem głosem pokolenia, choć mam chrypę, no i nie wiem jak, wiecie,
Jestem głosem pokolenia, choć mam grypę, no i nie wiem jak.
turbo zajebiste, bo normalnie śpiewa, że nie chcę być głosem pokolenia, a teraz już jestem głosem pokolenia, znaczy w sumie bardziej był, ale no turbo, turbo zajebiste. W ogóle sorry, że tak chaotycznie opowiadam, że tą nutę widziałem tutaj, tą tutaj, tą mega lubię dlatego, tą dlatego, ale ja po prostu taki jestem, jak się czymś jaram, to mega chaotycznie gubię trochę wątki, ale wydaje mi się, że przez to te filmiki mają taki swój urok i ten kanał po prostu się wyróżnia na tle innych, bo robię to z czystej zajawy, wiecie, jak ja się czymś jaram, to tak po prostu będę o tym opowiadał i wydaje mi się, że to po prostu widać i dlatego te filmy Wam się też dobrze ogląda. Otwieramy dziesiątkę i pomimo, że nie zmieniamy albumu, to totalnie zmieniamy klimat. Znowu, Młody Bachor tu radość, Kurz tutaj, bo właśnie o tej nucie teraz będziemy mówić.
Warszawa kroku to żul, mogę w tym mieście zrobić co zechcę. Schodki mojego imienia i chuj.
Fenomenalny track, znowu taki o depresji trochę. Mata mówi, że w Warszawie mógłby zrobić wszystko, mimo że jest obrzydliwym człowiekiem tak ogólnie. Tako opowiada o terapii, o tym, jak sobie radził ze wszystkim, że bardzo lubi być, wiecie, samotny, lubi, jak budzi go rano dźwięk deszczu. Moim zdaniem track znowu taki bardziej trochę deep, mroczny i tu już czuć ten vibe mroczności, wiecie. Jak dwa izoteki były takie, powiedzmy, depresyjnym, pozytywnym trackiem. Nie wiem, czy w ogóle można tak powiedzieć, a tutaj mamy stricte mroczny track, taki depresyjny, jesienny, ale naprawdę bardzo go lubię słuchać. Uważam, że skillowo, rapowo to jest stricte topka, jeśli chodzi o właśnie młodego Matczaka. I jak się potem przekonacie, nie jest to mój ulubiony track z tego albumu, ale bardzo fajnie nadaje klimat. To jest moim zdaniem to, w czym Mata jest ogólnie najlepszy. W nadawaniu klimatu, wiecie, ja słucham sobie tego na słuchawkach i sobie wyobrażam go to, co on robi, ten deszcz, ten cały właśnie vibe tej nuty. Idealnie on to potrafi nastroić po prostu klimat. Nie wiem, czy to jest poprawne stwierdzenie, ale bardzo fajnie mi się tego słucha, bo od razu sobie wyobrażam i wchodzę w świat tej piosenki. To jest po prostu zajebiste. A jak już mówimy o wchodzeniu w klimat piosenki, to miejsce dziewiąte Lezore,
Lezore, lezore, lezore.
miejsce ósme Wino Sangrita.
A Chiquita mówi: Zatrzymaj się, Michał, potrzebna nam popita, no i trochę lip.
Dlaczego te traki połączyłem? Bo obydwa moim zdaniem są bardzo, bardzo podobne. Spokojny bicik, na Winie Sangrita trochę bardziej jazzowy i dwie historie takie bardzo luźne. Lezore opisujące wycieczkę szkolną, a Wino Sangrita sytuację z dziewczyną jakąś tam Maty, z którą poszli kupić po prostu wino do Fresha, gdzie normalnie byłyby zamknięte sklepy. No wiecie, turbo basicowa sytuacja, a właśnie przez to, w jaki sposób on to opisuje, to można się wczuć, że wiecie, ja idę z nim normalnie do tego sklepu, nie? Patrzę, o kurwa, Fresh Market, o kurwa, otwarte, wiecie. Normalnie się cieszę, że oni otworzyli Fresh Market, nie? Że jest otwarty dzisiaj w niedzielę. Na Lezore to samo, jak Mata nawija, że mają po pół litra w walizkach, więc będzie odcinka, to ja normalnie widzę, jak oni to ładują w autokarze i się bawią zajebiście. Jak mówi, że mordo, za ile postój, bo bym zapalił White Minta, to wiecie, ja czekam i mimo, że nie palę, to chciałbym z nimi to zapalić, nie? To jest po prostu taki klimat. I to są dwie nuty, które całkowicie lecę bar for bar. Żałuję, że nie udało mi się ich usłyszeć na żywo ani razu, bo jest to po prostu topka, wiecie, prosty storytelling, ale właśnie to nadanie klimatu moim zdaniem daje ten urok po prostu tym piosenkom, dlatego mam je na miejscu dziewiątym i ósmym. Miejsce siódme, jeden z pierwszych większych tracków Michała, Biblioteka Trap.
Od kiedy wyszła pierwsza epka, per chuj długi zwraca się do mnie co druga panienka.
Oczywiście nie pierwszy, ale turbo, turbo petarda. Flow na tym tracku niesamowicie. Podchodzi do mnie na balecie jakaś randomowa siksa i się pyta, czemu taki ze mnie jest mizoginist. Odpowiedź brzmi nie wiem, odpowiedź brzmi nie wiem, ale w sumie się domyślam. Wiecie, turbo petarda. Mata właśnie wtedy udowadniał, jak dobrym jest raperem i każdy się nim jarał. Mówił, ale ten gość nawija, yo, co jest grane. A aktualnie trochę właśnie moim zdaniem jako artysta się bardzo rozwinął, bo ma versatility niesamowite. Nie, że się skończył rapowo, bo on nadal bardzo dobrze to potrafi robić, co pokazał właśnie U P Z, a wcześniej wspomnianego. Ale brakuje mi po prostu tego wykonania właśnie Maty, bo Biblioteka Trap jest po prostu definicją tego, co on potrafi robić najlepiej, chyba że jest wkurwiony albo smutny, do tego przejdziemy zaraz. Ale jest to po prostu stricte topka, najbardziej taki poprawnie, genialnie zrobiony track. Jeżeli ktoś chce perfect flow w polskim rapie, to Mata, Biblioteka Trap. Teraz tak się możecie zastanowić, Oski, ale czemu mówię, że twój ulubiony Mata to wkurwiony i smutny? Okej, smutnego podałeś dwa traki, ale gdzie ten wkurwiony?
Teraz się przygotujcie, bo zaczynamy. Miejsce szóste, Młody Paderewski.
Mugole możecie powiedzieć, chcielibyście siedzieć na ostatnim piętrze, leżycie gdzieś na parterze i leżcie. Niektórym wygodnie jest na dnie.
Czyli po części diss na Bedoesa, track, na którym widać naprawdę tą złość u Maty i taką energię, że on chce zrobić coś naprawdę wielkiego. Szkoda, że ten track prawdopodobnie nie trafi na żaden projekt, bo na dwa zero cztery zero zdziwię się, jeśli tam trafi, a naprawdę byłby fajny, bo to było olbrzymie coś, jak to wyszło. Pamiętam, napisy też były po angielsku. Nie wiem, czy on chciał iść trochę bardziej w international, ale teledysk też był zajebisty. Tam było właśnie nawiązanie do Biblioteki Trap, wcześniej wspomnianej. Turbo, turbo petarda, a aktualnie beat z Młodego Paderewskiego jest użyty do nuty z dwa zero cztery zero, to jest unreleased, więc przepraszam, nie znam tytułu, no siłą rzeczy, tylko Mata prawdopodobnie zna aktualnie, no i ludzie blisko niego, ale Młody Paderewski jest genialny, flow tam jest takie po prostu surowe, mocne, taki właśnie wkurwi Mata. Ja się będę powtarzał, ale jest to po prostu topka. I teraz miejsce piąte i miejsce czwarte, Patoreakcja, Patointeligencja. Dwa genialne traki, chyba nie muszę tłumaczyć, czemu je połączyłem, ale spokojnie, będę mówił dużo o obu. Patoreakcja, zacznijmy od niego, na miejscu piątym.
Wstałem jak co dzień rano i się okazało, że świat pojebało.
Track topka po prostu. Jest to reakcja Maty na to, co się działo w Polsce, między innymi wtedy została zakazana aborcja i Mata wydaje sześciominutowy track, jeżeli się nie mylę, pięcio, coś takiego jest. W każdym bądź razie jest on bardzo długi. Teledysk po prostu rozpalił polski internet, naprawdę. W tym teledysku jest każdy, jest wspomniany Tomasz Ćwiąkała, shoutout Tomasz Ćwiąkała. Track również genialny, a ten moment na stadionie Bemowo
To kiedyś odpowiem, ale najpierw odpowiem wam! Słuchajcie uważnie! Raz, dwa, raz, dwa, trzy! Przestań mi kurwa rodzinę prześladować!
był po prostu niesamowity. I to był chyba taki pik Maty, jeśli chodzi o popularność. Wiadomo, Sto dni do matury też było topką i bardzo dużo ludzi wtedy go poznało, jarało się jego muzą, ale Młody Matczak i Patoreakcja i koncert na Bemowie to chyba był taki po prostu zwieńczenie, to był po prostu pik pików i ciężko, żeby jakikolwiek polski raper osiągnął coś aż tak dużego. Ja rozumiem, wyprzedanie Narodowego Quebonafide to zrobił Bedoes, to prawdopodobnie też zrobi, jak wyda album, Mata też zresztą wyprzedał Narodowy, ale koncert na Bemowie i czterdzieści tysięcy ludzi krzyczących je telewizję polską, Jacek Kurski, chuj ci w dziąsło, to jest coś, co naprawdę chyba tylko Mata mógł zrobić. No i na miejscu czwartym już wcześniej wspomniana Patointeligencja, czyli prime wkurwionego Maty. No nie ma co się oszukiwać.
Ziomo pedofil, mój ziomo nekrofil, mój ziom intelektualista, my to pato inteligencja.
Beat taki właśnie znowu surowy, jak z Młodego Paderewskiego. Oczywiście te bity nie są podobne, ale styl, wiecie, o co chodzi. Nawijka mocna, prosto do rzeczy. Wszyscy najebani, wszyscy zaćpani, tak wyglądają bogate dzieciaki, tak wyglądają prywatne licea. To mówi Mata w tym tracku i nagle cała Polska w szoku. Wiecie, to nie było coś takiego, a Mata teraz wydał Haters Gonna Hate, to ci, co słuchają Maty, wiedzą. Nie.
O tej piosence było dosłownie wszędzie, bo nagle ludzie po sześćdziesiątce się zorientowali, co jest grane, mówią w telewizji o jakimś młodym gościu, który wyzywa młode pokolenie, co jest grane. Wiecie, młodsi się interesują, ej, wreszcie ktoś gada, że tak jest, nie? Rodzice wielce zszokowani, co to ma być. Ten track po prostu podbił całą Polskę. Chciałem go dać wyżej, ale mam minimalnie po prostu większe wspomnienia z trackiem jeden, dwa, trzy, ale Pato Inteligencja naprawdę może być uważana za najlepszy track Maty, bo obiektywnie może takim być. Jest genialny, wymienia to wszystko, co się tam dzieje. Mówi, że mój ziomo to, mój ziomo tamto, mój ziomo tamto, a w Patoreakcji dowiadujemy się, mój ziomo to ja, błagam, nie mówcie tylko mojej mamie. Też dlatego połączyłem te traki, bo w pewien sposób są one połączone ze sobą i uważam, że tworzą razem niesamowitą spójność. Tak samo jak Patoprohibicja, którą teraz Mata też zagrał na koncercie. Naprawdę ubolewam, że nie zagrał właśnie Patoreakcji i Patointeligencji. Ja rozumiem, dwa zero cztery zero Tour, ale halo, no kurde, na młodym Matczaku grał i to, i to, no i wiecie, dlatego dla mnie tamten tour był po prostu lepszy. Ale tutaj chociaż zagrał Patoprohibicję, czyli trylogię, nie wiem, czy można to nazwać trylogią, ale w tym momencie w Polsce nie była legalna marihuana, zresztą nadal nie jest, a Mata o to walczy, jak dobrze wiemy, i track jest głównie właśnie o legalizacji, też bardzo fajny, możemy go dać do Honorable Mentions, o których też będzie zaraz. No i co? Możemy przejść do wielkiego top trzy. Ale zanim przejdziemy do top trzy, to wspomnijmy sobie Honorable Mentions. Pierwszy ogień, Tired of Love z serduszka. Jedyny track z tego albumu, o którym będę mówił, nie dlatego, że uważam, że ten projekt jest tragiczny, bo nie jest, ale Tired of Love jest takim jedynym trackiem, który mogłem gdzieś tu wepchnąć, bo jego najwięcej słucham. A tak jak powiedziałem, dla mnie pierwsze dwa projekty Maty są po prostu najlepsze i dlatego głównie na nich się tutaj opieramy. Następne dwa tracki z młodego Matczaka, czyli Blok i Faka. Faka taka po prostu fuckboyowa, no wiecie, sama nazwa to wskazuje. I Blok, który jest genialnym imprezowym utworem moim zdaniem. Teraz był właśnie na dwa zero cztery zero Tour i turbo się jarałem. Nie była to taka sama ekscytacja jak na młody Matczak Tour, gdzie pierwszy raz, wiecie, wychodzi ten gość i tak mówię, co jest grane, wielki ziomek idzie do Maty, zaraz będzie jakiś wpier... nie? A tu nagle, no wiem, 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 że się planam, nowy na co dzień, noc, noc, wiecie, turbo zajebisty. Jak ja wtedy byłem młodszy, no ile, młody Matczak wyszedł, ile, pięć lat temu nawet, cztery, to ile wiem, czternaście lat, no to wiecie, no byłem turbo nahypowany tym i mam niesamowite wspomnienia z tym trackiem. Chciałem go zmieścić do piętnastki i minimalnie się po prostu nie zmieścił. No i co? W Honorable Mention zostały nam dwa tracki ze sto dni do matury, tytułowe właśnie sto dni do matury i Schodki, czyli utwory, które myślę, że większość ludzi mogłoby mieć w top dziesięć, dla mnie są minimalnie po prostu przeróbne, wiecie, za dużo razy już ich posłuchałem i w mojej piętnastce się po prostu nie zmieściły, ale Schodki banger. Ognisko, piwko, cokolwiek, co lubicie. Jak ktoś umie grać na gitarze, to turbo zajebiście, turbo, turbo petarda i żałuję, bo w Poznaniu nie wyszło aż tak fajnie Schodki live, jak wyszło to chociażby we Wrocławiu, jak widziałem.
Naprawdę, zazdroszczę tego wszystkim ludziom z Wrocławia. Pozdrawiam Wrocław. Naprawdę, turbo fajnie to wyszło. W Poznaniu minimalnie gorzej, ale i tak kocham schodki. A sto dni do matury, zajebisty track, ale już miałem swoją studniówkę. Ta era już jest po prostu za mną i ciężko mi śpiewać sto dni do matury, krzyczała mi matka, jak już miałem tą maturę, wiecie, na studniówce to sobie zaśpiewać. Szczerze? Top pięć experience'ów w życiu, nie? Takich pojedynczych. Naprawdę polecam każdemu. Myślę, że to jest taki moment, że każdy sobie pomyśli, wow, zajebiste, zaraz piszę studniówkę, zaraz idę na studia, nie idę na studia, ale będzie to naprawdę wielki event i po prostu idealnie skrojona piosenka pod ten event, więc warto sobie to po prostu zaśpiewać. No i teraz wielka trójka, miejsce trzecie, żółte flamastry i grube katechetki.
Kiedyś nie byłem tak durny. Miałem i kredki, i piórnik. Miałem plan lekcji Liona.
Track, który myślę, że u większości ludzi mógłby być na top jeden, szczególnie takich, którzy lubią takiego właśnie bardziej deep matę. I dlaczego u mnie nie jest? To nie jest tak, że go nie lubię. Po prostu dwa tracki, które są wyżej, słucham ich więcej, to nie jest tak, że są gorsze. Bo żółte flamastry i grube katechetki naprawdę zastanawiałem się, żeby były na pierwszym miejscu, szczególnie po koncercie, gdzie Mata grał to po prostu przepięknie. Widziałem, że ludzie hejtowali, bez autotuna nie umie, bo on wyłączył sobie tuna w Poznaniu. No i moim zdaniem wyszło mu to bardzo ładnie, naprawdę. Bo to jest tak emocjonalny track, że ludzie nie mogą oczekiwać moim zdaniem idealnej czystości w głosie, no bo to jest też stres. Mata nie jest wokalistą, on jest raperem, a ten utwór jest po prostu genialny. I teraz sprostowanie dla wszystkich ludzi. On w tym tracku śpiewa o Bogu. Ta piosenka jest o relacji z Bogiem, bo ja mam wrażenie, że trzy czwarte osób naprawdę nie wie. Bo jak na przykład jest ten wers,
Pamiętasz, jak nieraz przed spaniem rozmawialiśmy o przeróżnych rzeczach i czasem głupich nawet.
na TikToku mnóstwo widziałem rzeczy, Boże, tylko mi się z nim, z nią kojarzy. To nie jest o nim, o niej, to jest o Bogu, to jest piosenka religijna, ludzie. Mata dosłownie płacze i modli się w tej piosence, to jest piosenka o wierze skierowana do Boga, a ludzie z niej zrobili jakiś niesamowity love song, jakby halo, naprawdę zrozumcie tę piosenkę, proszę. I na drugim miejscu sześćdziesiąt siedem czterysta dziesięć,
Zawsze przed koncertem czuję stres, więc powtarzam każdy wers przed snem.
czyli track, który Mata na trasie łączy z żółty flamastry i grube katechetki. Wychodzi to wspaniale. Ja tutaj chciałem rozdzielić te tracki, bo mimo że tematykę mają powiedzmy podobną, tu i tu jest smutny Mata, tylko jedna jest o Bogu, a sześćdziesiąt siedem czterysta dziesięć właśnie opowiada o dziadku Maty, który zmarł i po prostu Michał opowiada, jak bardzo jest mu ciężko generalnie. Niejednokrotnie na koncertach zmieniał wersję tej piosenki.
Czuję stres, więc pierdolę każdy wers bez sensu. Pierdolę każdy wers bez sensu.
Mówi, że bardzo dużo mu zawdzięcza, a w sumie nawet nie wie, czy on by był w stanie się dostać na jego koncert, bo ludzie by nie wiedzieli, że on to on. Jest to bardzo, ale to bardzo emocjonalny utwór.
Nie zliczę, ile razy go słuchałem i tak miałem taką, wiecie, po prostu cztery czy pięć minut ciszy i tak sobie siedziałem, mówię, o kurde, ja sobie z tym nie poradzę, jak mój dziadek umrze, wiecie, o co chodzi? Ja lubię takie po prostu deep myśli. Zresztą coraz więcej tego będzie na kanale, czym więcej będzie odcinków, tym bardziej będziecie mnie też poznawać, więc wydaje mi się, że to jest mega spoko pomysł na tą serię, bo będziecie widzieć, ok, tutaj lubi takie coś, tutaj lubi takie coś. Wydaje mi się, że to będzie zajebiste, a teraz możemy przejść do miejsca numer jeden. Miejsce numer jeden.
Wstałem jak co dzień rano, no i kurwa znów to samo. Pół Polski chce mnie pobić, pół Polski bije brawo.
Tutaj znowu lekko wracamy do wkurwionego Maty, bo jak sama nazwa piosenki wskazuje, nawiązuje ona do kolaboracji Maty z McDonaldem, gdzie bardzo, ale to bardzo dużo ludzi wylewało jego macze. I utwór jest takim trochę powiedzeniem, ej, nie róbcie tak generalnie, szanujcie pracę, ale co mnie w nim zachwyca, przede wszystkim flow i to, jak Mata leci. Wszystkie rymy jak są sklejone. Jest to po prostu petarda. Za każdym razem lecę bar for bar z moim bratem. Byłem z nim na koncercie i tylko z nim mi się kojarzy ta nuta. Jak usłyszałem M C, od razu do niego pobiegłem, patrzę i lecieliśmy bar for bar, aż nam normalnie głosu brakowało. Turbo petarda i to był właśnie ten drugi track, który Mata grał z młodym Bachorem, jak już wyszedł do wszystkich i grał na takiej furgonetce.
Ludzie skaczą do rzeki, żeby wypić sami łychę.
Turbo, turbo zajebiste, mam z nim same dobre wspomnienia. Słucham go od pierwszego dnia, jak wyszedł. A jest to track, który taki bym powiedział lekko niszowy, przez to, że nie wyszedł na żadnym albumie. Wiadomo, to nie jest utwór, który ma dwieście tysięcy wyświetleń, no bo to jest Mata, mainstreamowy artysta, ale jak na Matę moim zdaniem ta nuta nie zyskuje tak dużego hype'u i na przykład ziomek, z którym byliśmy, mówi, co to za gówno, a my z moim bratem wyjebać, to jest po prostu nasza ulubiona piosenka i byłbym naprawdę niezgodny ze sobą, gdybym jej po prostu tu nie dał. Po koncercie myślałem, może by dać żółte flamastry i grube katechetki albo właśnie sześćdziesiąt siedem czterysta dziesięć, ale naprawdę, to ile razy ja przesłuchałem M C, ta nuta była chyba najbardziej słuchaną moją nutą w dwudziestym czwartym albo w dwudziestym trzecim, nie pamiętam, ale tyle ile razy ja jej przesłuchałem, to jest naprawdę niesamowite. Mnóstwo. Znam każdy możliwy moment, wiecie, obudzicie mnie o czwartej w nocy, jak ktoś do mnie nagle podbije, ej, ten moment M C, nie? I ja od razu polecę po prostu. Swoją drogą shoutout dla ziomala, który podbił sobie ze mną zrobić zdjęcie i shoutout dla gościa, który powiedział, że robię zajebisty content. Mega dziękuję. I co? Dajcie znać, jaka jest wasza ulubiona nuta Maty. Możecie dać swoje top dziesięć, top piętnaście, nawet top dwadzieścia. Szczerze, top ile chcecie. Ja to bardzo chętnie przeczytam. Postaram się na wszystko jak najlepiej odpowiedzieć, żebyśmy znowu sobie podyskutowali w komentarzach. Widzimy się niedługo. Siemano!